Cześć, witajcie na kanale MDD Fishing Team. W tym odcinku zobaczycie wędkę SG4 od SAVAGE Gear. Naprawdę fajny kijek, jest to wersja dropshot od 5 do 18, 2,33 długości. No powiem wam tak, no kijek naprawdę mega. Miałem już nim okazję łapać sandacze w tym roku, także udało się złapać kilka. No niestety to było po ciemku, także no nie było możliwości nagrania tego. Także dzisiaj wybieram się z przynętami od 8 do 12 cm. W gramaturze od 7 do 10 gram. Także zobaczymy, jak ten kijek się sprawuje. Oczywiście bardzo chcę wam pokazać, jak on pracuje. Ja jestem z niego mega zadowolony. Także oglądajcie i wytrzymajcie do końca. Ale miałem piękne branie, siedzi. Od razu do powierzchni idzie, widzicie? O, ładnie uderzył. No to nic, mamy pierwsze branie. Jedno odprowadzenie, teraz branie. Nie są to rekiny, no ale dzisiaj łapiemy na średnio. Kijek sprawdzamy. Znaczy już kijek sprawdzałem na sandaczach wcześniej, ale nie było możliwości wam pokazać. Także no taki z 60, 60 parę może. Nie jest olbrzym, ale pierwsza sztuka jest. No zobaczcie. Gumy nie widać, zaraz wam ją pokażę. No. Nie będziemy go męczyć, nie mierzymy. Od razu kolega. Poszedł. A tu macie przynętę. Jest to ta nowa wersja szatizów, 12 cm headlighta. Znaczy no nie wiem, czy jest headlight dokładnie jak się nazywa, ale no ale co, no trzy rzuty, jedno odprowadzenie i branko, także nie jest źle jak na początek.
Siedzi. Ale ładne branie miałem. Taki mały pstryk był, ale był. Ale tak jak mówię, no dzisiaj łapię na średnio, także nie spodziewam się dużych okazów. Może coś fajnego wpadnie. Bardziej chodziło, żeby sobie na kijek połapać. No pokaż się, pokaż kolego. A tak jak mówiłem, no podobnie jak poprzedni. 60, tak, no to będzie miał więcej, 60 parę nawet. Chodź, chodź kolego. A ten będzie dłuższy, no. Dobre, ponad 60. Dostał w same dziąsło. No nic. Dwie sztuki są. Kontakt. Ło! Poszedł. No i sobie uciekł. <laughs> Przynęta ta sama, obciążenie mam 7,5 grama. Hak jest ile? 5,0. Fluorocarbon mam 0,70 tym razem. Także tak to wygląda. No i co? Woda, na której łapię, miejscami jest głęboka, ja wiem, 3,5-4 metrów. Teraz łapię na, ja wiem, 2,5, gdzie jest jeszcze mega zielska, także jak namierzę okonie, założę do zbrojkę, ale najpierw musimy je znaleźć. Siedzi. 9 cm gumka, branie mocne i to wygląda na szczupaka chyba. No pokaż się, pokaż się. No chodź, chodź, chodź. W ogóle nie walczy. Nic a nic. Zero. Ściągnę go po prostu. Może się obudzi zaraz. Zobaczcie, jak z boku dostał. No widzicie, okonia na razie nie widać. Ale nie ukrywam, na tym jeziorku jest zawsze ciężko z okoniem.
No zobaczcie, przynęta Westin Shatis 9 cm na główce 7-gramowej. Rybka chyba ewidentnie po tarle już. Także jak na razie łapie, ja wiem, z pół godziny, 40 minut. 3 sztuki, także naprawdę jest dobrze. No i co, zmierzymy go, stawiam, że to będzie największy jak do tej pory. Jak widzicie, chudzinka 75 cm. Teraz może parę słów o kiju. No kijek jest, jak dla mnie jest mega, naprawdę miękki, czuły. Pod nie podbijam, dosłownie czuję wszystko. Zakończenie ma też fajne, pomarańczowe na samej szczytówce. Także jest to, jak dla mnie jest mega fajne. No i co? Używam do tego kijka, używam kołowrotek castinga Sharky rozmiar 2000. Do tego mam pletkę 0,010 Spider Wire. Tak by to wygląda ten zestaw. No i powiem wam, że jak widzieliście, no szczupaki wchodzą śmiało, bez problemu, można ciągnąć. No naprawdę jest mega, nie? Także jak widzicie, ma 10 przelotek. Wykonanie jest też naprawdę mega. Akcja jest bardzo szybka. Także no nic, co mogę powiedzieć. Polecam szczerze. Mam nadzieję, że będziecie oglądać nasze filmy pewnie w kolejnych odcinkach. Tym bardziej, że teraz wiosna jest, także na pewno będziemy łapać częściej na lżejsze kijki. Siedzi. Nie wiem, czy nie mam okonia. To szczupak, a już myślałem. Już go widzę, krzydelka. Zobaczcie, też dostał dziąsło. Taki rekin. Tym razem 12 pomarańcz. Też ten nowy model, to samo 7,5 grama główeczka. No i taki gzdyleczek malutki. <laughs> I idziesz. Ale grzdylek. O jajek. Coraz większy biorą. <laughs> Nawet brania nie czułem. No zobaczcie, jaki rekin. Siedzi ryba z pierwszego opadu. No, wydaje się ładniejsza.
A szczupaczek. Znowu wdziąsło, dosłownie. No 70 będzie miał. Tak samo Westina 12. No i co, wracasz do wody. Pięknie. Siedzi. Patrzcie, 9 cm. Przy samym opadzie z pierwszego przy dnie. Od razu strzał, ale też szczupak na 1000%. No nawet zdążyłem gumkę założyć. O, pokazał się u góry. A też taki ładny 70, no. Jest. Wydaje mi się, że pod 70 będzie miał. Gumka dziewiątka, zaraz ją wam pokażę. Także już drugie branie na mniejszą przynętę. Jak na razie widzieliście na 12 dużo więcej brań niż na mniejsze przynęty. Ale na mniejsze też dziewią, także no zobaczymy, co jeszcze da się złapać. Jak na razie to jest siódma sztuka, <laughs> także jest naprawdę fajnie. No tu macie przynętę Stanley The Sticker Bug od Westina, rozmiar 9 cm, główka 7-gramowa, tak samo jak mówiłem wcześniej, fluo 0,70 i tak by to wyglądało. No ale dzieje się, dzieje, biorą i na dwunastki, i na mniejsze przynęty, także jest dobrze. Ale ładne branie. To będzie szczupak na bank. Pięknie uderzył.
No, gdzie jesteś? Jest znowu dziewiątka w akcji. Nie są duże <laughs> jakieś te szczupaki, ale zabawa jest, naprawdę. No pokaż, no zobaczcie, jak pięknie ją zagryzł. No wracaj, grzdylku. Patrzcie, podbijałem i wzięła ryba. A. Nieduży. No ale sztuka numer 9 już. Także zabawa jest i to jest najważniejsze. No zobaczcie, nieduży znowu. No ale fajnie, że dziobią. No szedł tym razem, tak jak mówiłem, Westinek dziesiątka. No także to tym razem 10 gram. Ale branie. Ale uderzył mocno. Uderzył ładnie, ładnie uderzył. Chodź. Ale dostał ciąsło. Zobaczcie. Tym razem kanibal, dziesiątka. Branie mocne.
No i taki ponownie z 60. No to idziesz. No ja już kończę. Jak widzieliście, działo się sporo brań. Rozmiarowo nie, ryby nie powalały, największy 75, tylko jednego w sumie mierzyłem. No i co, łącznie złapałem 10 sztuk, dwie sztuki spiąłem, jakieś chyba za 3 brania nie wpięte. Także tak to wyglądało. Co, przynęty, jak widzieliście, prowadziłem praktycznie przy dnie. Rzut, opad, podbicie lub czasami nad korką zakręciłem. No nic, no, mam nadzieję, że praca kija wam się podobała. Ja jestem mega zadowolony, tak jak mówiłem wcześniej. No i co, zapraszam was do subskrypcji kanału i co, i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.